Dzień dobry, chciałam Was bardzo serdecznie przywitać na tym kanale. To będzie miejsce, gdzie będziemy razem czytać Biblię. To jest miejsce dla wszystkich tych, którzy nie wiedzą, jak zacząć, nie wiedzą, od czego zacząć i po prostu chcę Wam pomóc przebrnąć przez tą, um, przez tą trudność, która jest prawdopodobnie w Waszych sercach, w Waszej głowie, że nie dacie rady sami. Więc będziemy czytać po kolei Nowy Testament. Zaczniemy od Ewangelii Marka i zajmie nam to mniej więcej trzydzieści dni. Codziennie będziemy czytać fragment i um, dobrze by było, gdybyś miała swoją Biblię, gdybyś miał swoją Biblię i czytał razem ze mną. Nasze przekłady mogą się różnić, ale to i tak nie będzie miało większego znaczenia, bo to, co Pan Bóg chce do Ciebie powiedzieć, jest zapisane w Twojej Biblii. Dobrze będzie, jak zapiszesz swoje przemyślenia w notatniku, w jakimś zeszycie, który um, możesz sobie kupić, tak, przygotować. Zapisuj swoje myśli, zapisuj wersety, które konkretnie Cię poruszają. E, zapisz sobie modlitwę, która wytworzy się pod wpływem czytania Słowa Bożego i um, staraj się być regularna w tym. Nie musisz codziennie tego robić, e, ale znajdź sobie na to czas, zrób sobie na to przestrzeń, żeby rozważać Słowo Boże. Jeśli zaczniemy od pierwszego rozdziału Ewangelii Marka, będziemy czytać od pierwszego wersetu do dwudziestego. Działalność Jana Chrzciciela. Taki jest początek dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. W księdze proroka Izajasza napisano: Oto posyłam przed Tobą mojego posłańca, on utoruje Ci drogę. Oraz głos wołającego na pustkowiu, przygotujcie drogę Panu, wyprostujcie przed nim ścieżki. Zgodnie z tymi słowami w odludnych okolicach nad Jordanem rozpoczął swoją działalność Jan Chrzciciel. Wzywał on ludzi do przyjęcia chrztu, opamiętania dla dostąpienia przebaczenia grzechów. Zaczęli więc do niego schodzić ludzie z całej Judei oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, a on chrzcił w Jordanie tych, którzy się otwarcie przyznawali do swoich grzechów. Sam Jan nosił na sobie ubranie z wielbłądziej wełny, skórzany pas wokół bioder, a żywił się szarańczą i miodem z dzikich pszczół. Zapowi- zapowiadał on: podąża za mną ktoś ważniejszy ode mnie, przed kim nie jestem godny schylić się i rozwiązać mu rzemyka u sandałów. Ja was ochrzciłem w wodzie, on natomiast ochrzci was w Duchu Świętym. Chrzest Jezusa. W tym właśnie czasie z Nazaretu w Galilei przyszedł Jezus. Został on ochrzczony przez Jana w Jordanie. A gdy wychodził z wody, zobaczył otwarte niebo i ducha, który jak gołębica zstępował na niego. Z nieba rozległ się przy tym głos: Ty jesteś moim ukochanym synem, źródłem mojej radości. Czas próby.
Natychmiast też duch wzbudził w nim potrzebę wyjścia na pustynię. Spędził tam czterdzieści dni, a szatan poddawał go próbie. W tym czasie przebywał wśród zwierząt, a wsparciem służyli mu aniołowie. Jednak po uwięzieniu Jana Jezus przyszedł do Galilei i zaczął głosić dobrą nowinę, którą przyniósł od Boga. Podkreślał, że już koniec czekania. Nadeszło Królestwo Boże, czas porzucić własne drogi i zaufać prawom dobrej nowiny. Powołanie pierwszych uczniów. Gdy przechodzili brzegiem jeziora Galilejskiego, zobaczył Szymona i jego brata Andrzeja, jak, wraz, jak raz z jednej, raz z drugiej strony rzucali w wodę sieć. Byli oni rybakami. Jezus zwrócił się do nich: chodźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. Bracia od razu pozostawili sieci i ruszyli za nim. Po przejściu paru kroków Jezus zobaczył Jakuba, syna Zebedeusza oraz jego brata Jana. Oni też siedzieli w łodzi, naprawiali sieci. Jezus, nie zwlekając, wezwał ich, a oni zostawili w łodzi swojego ojca Zebedeusza oraz wynajętych robotników i poszli za nim. I teraz to, co przeczytaliśmy, przeanalizuj samodzielnie. Możesz się zastanowić nad tym, co Jezus zrobił, dlaczego to zrobił, co zrobili uczniowie, dlaczego tak szybko zrezygnowali ze swojej pracy, co się wydarzyło, że porzucili swoje dotychczasowe życie i poszli za kimś, kogo dopiero co zobaczyli. Kim musiał być Jezus? Jakie wrażenie musiał na nich zrobić, że to zrobili? Nikt, nikt normalny tak się nie zachowuje. Nikt normalny nie rzuca pracy i nie wychodzi, żeby całkowicie zmienić swoje życie. Jeżeli masz ochotę, możesz napisać w komentarzu werset, który Ciebie poruszył, który Ciebie zastanowił. Być może jest coś, o czym chcesz porozmawiać, nad czym chcesz się zastanowić. Do zobaczenia następnym razem.